Witam Was z tej strony Adzioski, a nagramy sobie dzisiaj aktualizację filmu Mój komputer z 2020 roku. Zapraszam do oglądania. Rzeczą, którą pewnie zauważyliście, to nowe biurko. Teraz tutaj Wam pokażę zdjęcie, jak wyglądało ono kiedyś. Było takie tutaj białe w tym miejscu. Magnesy są dalej, telewizor w tym samym miejscu. No i tak, stojak na słuchawki, taki fajny, z czterema USB-kami. Świeci on sobie, można sobie zmieniać kolorki. Fajny jest ogólnie. No tutaj taki stojaczek z Ikei. On powinien być na telefon, ale sobie dałem wszystkie tutaj do światełek, LEDów i tak. A właśnie, LEDy. No to są LEDy, tak. Takie niebieskie sobie ustawiłem. Pulpit. Pokażę Wam tak jak ostatnio, czyli na pulpicie jest kosz, dokumenty, Roblox Studio, no i folder Funny Moments Live, ale to jeszcze zobaczycie kiedyś. Tutaj taki, wszystko tu jest tak ogólnie. No i tutaj auto z Lego Technic, ale to no. Cable management taki C, ale jest. Kierownica nowa, kiedyś miałem Logitech, coś tam Force GT, już nie pamiętam, a to jest Thrustmaster T150 w wersji Ferrari Edition. Stary laptop, pedały tam do kierownicy. No i co, przechodzimy do nowych podzespołów komputerowych. Pierwszym z nowych podzespołów komputerowych są wentylatory Krux Lunar RGB ARGB Kit. Tutaj są trzy wentylatory w jednym opakowaniu. Tak one wyglądają. Obudowa ta sama dalej, Akyga, czarna lista, zasilacze, ale no. Tutaj mam akurat taki kolorek ustawiony, no i jeszcze tylny wentylator tam. Tutaj oczywiście, jak ja to nazywam, czytnik płyt, ale to się tak nie nazywa, nie wiem jak dokładnie. O, dysk 1 terabajt od WD, no i taki czytnik karty, Compact Flash, SD i tak dalej. To są te wentylatory na stronie Kruxa. Można sobie zobaczyć, do wszystkich będą linki w opisie. Mają one, tak jak tutaj piszę, 9 łopatek na jeden wentylator, 16 punktów LED na jednym wentylatorze, kolor czarny. Łopatki są półprzeźroczyste i to jest w nich fajne, że nie dość, że się świeci łopatka, to jeszcze się świeci ta obręcz, jak tutaj widzicie. Także co, przechodzimy do kolejnej rzeczy, którym jest zasilacz. Zasilacz Be Quiet System Power 10 650 W. Ma on certyfikat 80 plus brąz. Tak wygląda on na stronie Be Quieta. Jest on bardzo fajnym zasilaczem, no i dosyć tanim. Bardzo fajny stosunek ceny do jakości. To też będzie oczywiście link w opisie.
No i zastąpił on poczciwą i czarnolistową Akygę. Tomo to Akygę, która miała 500 W, tak naprawdę to na linii 12 V miała tylko 264. Tak ona wyglądała. Miała ona 500 W, teraz zasilacz ma 650. No i co, pokażę Wam jeszcze, jakie były stare wentylatory, też niestety od Akygi. No i te wentylatory od Akygi zostały zastąpione tymi Lunarami. No i co, w sumie... A, jeszcze zapomniałem. Mikrofon, o którym już Wam mówiłem dużo, czyli SPC Gear SM900. Tak on wygląda na X-Komie. On już trochę ma lat, kiedyś o nim mówiłem na filmie, no ale na podsumowaniu go nie było. Głośniki te same, właśnie, myszka LG, nie LG, tylko Logitech. Taka, nie pamiętam już nazwy. No i klawiatura też od Logitecha. O, bardzo ją polecam, też będzie link w opisie. Tutaj ten panel mi się strasznie podoba, można sobie podgłaśniać, przyciszać, zatrzymywać film, w ogóle wyłączać głos i tak dalej. No i co? No chyba dochodzimy do końca. Tak wygląda moje stanowisko na ten moment. No i co? Pa!